Siema, gramy dzisiaj w Minecrafta na mapie, na której bloki są 32 razy większe. I jest to nowa mapa do Antwars, ale o wszystkim opowiem wam więcej za chwilę. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Dobra, lecicie ludziska, lecicie. Ja już sobie tutaj Game Mode 0 w tym momencie. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyfer, a to jest kolejny materiał na moim kanale i gramy dzisiaj w Minecraft Antwars. Zapytacie mnie, co się dzieje, Cyfer, czemu Antwarsy na tym kanale? Otóż dostaliśmy nową mapę od Implka, słuchajcie, i z tegoż powodu postanowiłem, że zagramy sobie właśnie na odcinku. No i generalnie jesteśmy tutaj, słuchajcie, na tej nowej mapie, na której już nie 16 na 16, a 32 na 32 są bloki, więc chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie Simplkowi podziękować za wykonanie dla nas mapy, wy możecie też podziękować mu serduszkiem na pewno. No i od razu warto sobie porobić wszystkie narzędzia i tak dalej. Mapa jest przeogromna, co mogę wam powiedzieć. Mamy ponadto 30 około minut na poszykowanie się i gramy dzisiaj na dwa teamy. Tak wyglądają nasze drużyny, możecie obstawiać, kto według was wygra. No i generalnie co? Ja myślę sobie, żeby tutaj gdzieś wejść, bo tutaj ponoć jedzenie jest w tej świni pochowane, więc fajnie byłoby jakieś sobie zebrać. Z drugiej strony nie jest to must have po prostu, bo z drugiej strony możemy sobie po prostu zrobić villagerów, bo mamy dzisiaj powłączane customowe craftingi, co po niektóre, żeby tutaj móc porobić różne rzeczy. Ja pójdę sobie na pewno w tą stronę, bo widzę już tam, kurczę blade, jakieś skrzynki i tak dalej. No myślę, że póki co pod ziemię nie będę schodził, tylko właśnie przejdę się po mapie, żeby pozbierać sobie różne, powiedzmy, bloki, bo tutaj jest dużo ciężej, jak widzicie, z przemieszczaniem się z racji, że wysokości są dużo większe. No i co mogę wam powiedzieć? Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, a także subskrypcji na kanale, ponieważ lecimy po 200k subów w tym roku. No i zapraszam was też na Twitch TV Łany Cyferkowy, gdzie zresztą na żywo nagrywamy ten odcineczek. No i co? Bo generalnie, jak już wspomniałem, według mnie ten odcinek bardziej by pasował na kanał drugi, bo jak wiecie, na kanale cyferkowym pojawiają się różne proste nagrania i tak dalej. Jednak stwierdziłem, że Antwarsy w samym zamyśle są dosyć fajne, żeby je po prostu wrzucić tutaj w formie odcinka. Poza tym chciałem wam pokazać nową mapę, którą szukał Implek, także możecie napisać, co o tym myślicie. Generalnie taka misja dla was, jeśli za mało wam jest ten odcineczek i chcielibyście troszeczkę więcej sobie poglądać Minecraft, na przykład chcielibyście oglądać UHC czy coś takiego, no to polecam serdecznie kanał Cyferkowy sobie wpisać, ponieważ tam jest mój drugi kanał, na którym prowadzę właśnie wszystkie serie typu UHC, The Wallsy, no i Cave Warsy, więc myślę, że bardzo fajnie będzie, jak tam sobie wpadniecie obejrzeć. Kurczę blade, spadłem. Super, Monka W. Dobra, w każdym razie ja wejdę sobie do góry, bo tam jest coś, co by mnie interesowało, słuchajcie, także ja sobie z chęcią przejdę przez tą górę. Swoją drogą, nie wiem, czy mądrzejsze nie byłoby po prostu robienie sobie tutaj schodów, tak szczerze, między nami. No ale dobra, pozbieram sobie jeszcze trochę drewna, póki jest, bo później może być różnie. Dobra, jestem na szczycie wszechświata, szczerze mówiąc. Znaczy, póki co jestem wyżej niż byłem na pewno. Mam troszeczkę drewna odłożonego, więc raczej tutaj póki co nie będę zbierał. By the way, tak jak wspomniałem, są, słuchajcie, dzisiaj dwie drużyny i tak one sobie wyglądają. Myślę, że jest dzisiaj dosyć, powiedzmy, równo. Mamy też tutaj, kurczę blade, Jakieś dywany przekozackie po prostu. I mamy też włączone dzisiaj craftingi, między innymi, słuchajcie, villagerów. Także dużo fajnych rzeczy na pewno będzie można robić sobie. Mamy te pół godziny, jak już wspomniałem, właściwie to już 25 minut nam zostało na poszykowanie się, więc ja czym prędzej lecę po prostu przed siebie. Dlatego, że wiem, że po prostu z tej strony jest coś, słuchajcie, dużo lepszego. Swoją drogą, jeśli chcielibyście więcej takich mapek i tak dalej, możecie dać znać w komentarzach, czy interesują was takie odcinki, bo myślę, że by było, słuchajcie, w każdym razie w porządku tutaj też zostawić łapencję i serduszko dla Implka, który dla nas uszykował tą mapencję, bo jest po prostu przekozacka. Ja was też oczywiście zapraszam na strymyki, bo w tym momencie mamy niestety tylko 40 graczy, jak widzicie, chociaż już kilku w sumie sobie wyszło po drodze. No i z tegoż powodu właśnie nie ma czterech drużyn, a są tylko dwie, więc serdecznie zapraszam po prostu na strumyki codziennie 10, 11 jakoś w każdym razie. Ja jednakowoż dalej korzystając z tego, że mapa jest wielka, biegnę przed siebie, no i słyszymy się, jak dobiegnę już do kopalni. Okej, jestem i tutaj. Mamy surowce na powierzchni. Zapytacie, o co cyfer chodzi. Mianowicie teraz w tym momencie biegam po schodach. Tak, to są schody, to po czym biegam tak dokładnie. Ponieważ tu mamy, słuchajcie, opuszczoną jaskinię. Wezmę sobie przy okazji może jedną książkę. By the way, przy samym spawnie jest lawa, jeśli dobrze pamiętam. Ja chciałem przejść się dokładnie tutaj. Z tego, co zostałem poinformowany, w tej jaskini jest niestety troszeczkę mniej surowców niż na zewnątrz, więc ja muszę sobie pokorzystać, powiedzmy, z tego, co my tutaj mamy. Zrobię sobie też od razu jakiś lepszy kilo, więc myślę, że lecimy szybko sobie w stalowy, bo szczerze mówiąc, kopanie takim kamiennym, czy też po prostu diamentowym nie ma zbytnio sensu, ponieważ dzisiaj są włączone customowe craftingi. Zapytacie pewnie, jakie itemy są dzisiaj włączone. Są dzisiaj włączone itemy rubinowe, itemy obsydianowe, itemy szafirowe, no a także stalowy kilof, także generalnie jest dzisiaj dosyć spory wybór, jeśli o to chodzi. Z racji, że uznałem, że takie rzeczy będą spoko. Jeśli chcecie generalnie więcej materiałów ze specjalnymi craftingami, to jak już wspomniałem, zapraszam was na drugi kanał. Chciałem też powiedzieć, że no wróciłem w sumie wczoraj z wyjazdu i jest to na świeżo nagrywany praktycznie odcineczek, więc witam was bardzo serdecznie, już tutaj powiedzmy takim powrocie. No i co chciałem wam przekazać, moi drodzy, że już zostały zamówione nowe trybiki i niedługo na kanale prawdopodobnie zagramy po raz kolejny w coś, co już kiedyś było, a ostatnio się raczej nie pojawiało, czyli Minecraft 2 Zamki. Tak, został zamówiony przeze mnie plugin do dwóch zamków, jakże i kilka innych fajnych nagrywek zostało wymyślonych i czekam obecnie na pluginy, także w najbliższym czasie spodziewajcie się dosyć dużo grania jakichś specjalnych mapek i tak dalej. Coś, co zresztą ostatnio się dzieje, czyli jakieś urozmaicenie do tego wszystkiego, co było. Więc no, to chciałem wam przekazać w sumie. W tym momencie jednakowoż przepalę sobie to żelazo. Już właściwie na stal, bo muszę zrobić sobie ten stalowy kilof. No i będę leciał w szybkie kopanko na pewno. No i przydałoby się jeszcze te pajęczyny pozbierać, ale może ja sobie chociaż je odpuszczę. Myślę, żeby zrobić sobie diamentowy łuk dzisiaj i pójść w villagera, z racji, że jest tutaj naprawdę sporo surowców. Dobra, generalnie co mogę wam powiedzieć na 100 tysięcy po prostu procent. Dzisiaj problemem nie będzie zrobienie sobie enchantu, czy też jakichś fajnych po prostu przedmiotów. Tak mi się przynajmniej zdaje, no bo patrząc na to, ile mamy tego wszystkiego tutaj i zresztą to nawet nie ma być ciężkie, szczerze mówiąc, tu ma bardziej polegać to na zabawie.
Ja się obawiam trochę teamu czerwonego, szczerze mówiąc, bo są tam dosyć mocni gracze, co możecie sobie w tym momencie zobaczyć. Ja tutaj chciałem, żeby się trochę nasze teamy rozdzieliły, bo dzisiaj gracze dobierali się w sumie właściwie sami. Ja na końcu sobie tylko wybrałem właśnie team niebieski, no bo stwierdziłem, że niebieski ma troszeczkę mniejsze szanse, powiedzmy, od teamu czerwonego i dlatego też właśnie do nich tutaj dołączyłem, żeby wesprzeć ich szeregi. No i co teraz muszę zrobić? Teraz muszę zrobić sobie w tym momencie, kurczę blade, czym prędzej rubinowy kilof, ponieważ on ma na sobie fortunkę jedynkę, która może nam się przydać. Po drugie, muszę wbić sobie jak najwyższy level, bo to na pewno nam wszystkim się przyda. Jak stawiacie enchanty, to przy środku. Ja bym w sumie polecał gdzieś tutaj właściwie stawiać enchant, bo później będzie ruszał border, kiedy wystartuje PvP, więc raczej powolutku się przesuwanie do środka będzie miało na pewno jak największy plus. Dobra, mam już wszystko, co potrzebuję do rubinowego kilofu. Generalnie za teksturki możecie podziękować Dadziowi, który dla nas je tutaj cały czas wykonuje, jakby nie było, do robienia właśnie eventów specjalnych i tak dalej, więc mogę powiedzieć po prostu tutaj, że możecie serduszko w komentarzach wysłać dla Dadzia, który dla nas wykonuje teksturki, który swoją drogą jest na wakacjach w tym momencie, więc Dadziu, mam nadzieję, że dalej nas śledzisz tutaj. Ja oczywiście, słuchajcie, jak wspomniałem, już wróciłem i teraz już codziennie streamuję na Twitchuniu, no i codziennie staram się dla was tworzyć materiały. Co znaczy codziennie, bo tak w sumie to nie do końca tutaj, bo na tym kanale akurat odcinki pojawiają się co drugi dzień, ale na tamtym drugim kanale codziennie macie materiał, więc jak mówię, polecam po prostu śledzić oba kanały, jeśli też lubicie po prostu moje treści. Jak mówię, tam jest trochę więcej takiego luźnego kontenciku w stylu nowe craftingi i tak dalej. No ale serdecznie zapraszam w każdym razie. Dobra, ja sobie teraz robię już kilof rubinowy, no i tak właściwie zamykam się na dłuższą porę, bo w sumie jest to wszystko, co chciałem wam przekazać. I idę sobie, kurczę blade, kopać z tą fortunką, czym więcej po prostu surowców dam radę. Dobra, słuchajcie, sprawa generalnie jest taka, że mam 24 level. To oznacza, że mogę już fajny sobie enchant na pewno zrobić. Mam też przy okazji dużo nakopanych wszelkich przedmiotów, więc myślę, że dzisiaj robienie sobie naprawdę fajnych setów nie będzie dla nas żadnym problemem. Jednakowoż mam nadzieję, że ktoś przyniesie enchant tutaj w to miejsce. Pamiętajcie, że zbiórkę w sumie trzeba by tam u góry zrobić tak na dobrą sprawę, ponieważ tutaj można sobie w tym momencie na spokojnie kopać, tylko problem jest taki, że środek jest jedynie u góry. Nie ma go na dole, nie został on wykonany w tym momencie tam. No ale cóż mogę powiedzieć, ja jeszcze oficjalnie chciałem podziękować za mapkę w ogóle, bo jest po prostu przekozacka. Myślę, że jak zbierze się nam tutaj więcej graczy, to też będzie tutaj dużo inaczej sobie to można pograć. Jeśli byśmy mieli okazję 50 na 50 zagrać, myślę, że to byłaby idealna mapa po prostu pod taką ilość graczy. No akurat dzisiaj z racji powrotu trochę mniej nam się zebrało, ale mamy za to mocniejsze składy, jeśli o to chodzi, więc no myślę, że walka będzie całkiem zacna. Jeśli ktoś nie wie, zostało mi w sumie tak około 12 minut teraz jeszcze na poszykowanie się, więc ja już powoli będę chyba wychylał łeb ku górze. Myślę, żeby jeszcze tak 26 dobić. To jest chyba taki najoptymalniejszy, najmniejszy tak naprawdę level, jaki warto wbić, żeby zaenchantować sobie porządnie przedmioty. Więc ja oczywiście jeszcze chwilę sobie pokopię. Na pewno będę też tworzył villagerów. Dlaczego? Ponieważ mogą oni mi sprzedać przede wszystkim strzały, które myślę, że potrzebuję, ponieważ możemy dzisiaj zrobić sobie łuk. Łuk, który możemy zrobić, to jest łuk diamentowy chociażby lub łuk W sumie najbardziej to rubinowy mi jest teraz potrzebny, bo rubinowy, kurczę blady, jest fire aspect. W sensie, boże, no fire, podpalanie w każdym razie. Więc no cóż mogę powiedzieć. Więc raczej będę szedł sobie w taką stronę tutaj uzbrojenia tego wszystkiego. Mam już ten 26, no jeszcze może taki, nie wiem, szczerze uda mi się jeszcze z 1-2 levele dobić i będę tak naprawdę już kombinował, co z tym villagerem mogę sobie poszykować. No bo będę też potrzebował na pewno jabłek. Więc dzisiaj w jakieś, myślę, w emeraldowe sety nie będę szedł. Tych emeraldów raczej posłużywam więcej na handel. Przynajmniej tak mi się zdaje, nie? Zawsze nie ma też presji, żeby od razu wbijać do przeciwników, więc można na spokojnie sobie wszystko poszykować. Z drugiej jednak strony obawiam się, że oni mogą nam wjechać dosyć szybko, więc raczej w tą stronę bym podziałał, żeby jak najprędzej po prostu być w pełni uzbrojonym i może lecieć na ten środek, bo w sumie są tam jakieś na pewno znajdźki. Znając życie i znając, co Implek mógł tam umieścić, no to będą po prostu jakieś znajdźki, więc raczej będę chciał się gdzieś tam udać. Swoją drogą prawie dwa staki emeraldów. Dobra, 30 level został dobity. No, więc ja teraz idę na powierzchnię po prostu. Zbieram sobie jeszcze przy okazji jakieś emeraldsy, które będę tutaj po drodze widział. I lecimy tak naprawdę na górę, wydaje mi się. Chociaż kurczę blade, wiecie co? Tam jest tak dużo bloków, że boję się, że mój villager nie będzie chciał podjąć pracy. To jest po prostu najgorsze, co może się zdarzyć, kiedy villager się buguje, ponieważ za dużo working station ma dookoła. Więc myślę, że zrobię sobie to na dole. Nie mam tylko i wyłącznie flint and steel, więc z tym mam problem, bo nie... Boże, flintów nie mam dwóch, więc nie uszykuję sobie w tym momencie tego villagera, którego potrzebuję, więc jeśli ktoś ma opcję zrobić archerera, proszę, niech mi go uszykuje. Błagam, naprawdę. Zróbcie dla mnie tego villagera. Ja w tym momencie jednakowoż robię co? Blok emeraldu, który potrzebuję. Obtaczamy go w diamenty, no i w ten sposób robimy sobie free villager here. Dobra, to nie jest villager, który nas interesuje. Ten villager, który nas interesuje, słuchajcie, na starcie będzie miał przy sobie chleb, więc będę mógł kupić na pewno u niego chleb, bo interesuje nas villager, który może sprzedać nam jabłka, więc spadaj od mojego villagera, mordeczko, zrób sobie swojego jak chcesz. No i mamy jabłuszka, więc wszystko jest w porządku. Ja sobie wezmę ich 48, bo myślę, że tyle mi wystarczy. Przy okazji będę miał jeszcze trochę bloków emeraldów dla siebie na jakieś ekwipunki, więc myślę, że w każdym razie to będzie w porządku. Czy też zrobić miecz, czy coś. Jest u góry enchant, więc raczej na to sobie poczekam. Na ten jednak czas przepalę sobie moje złoto, żeby porobić sobie refile. Dzisiaj regeneracja zdrowia raczej problemem dla nikogo nie jest. Słyszałem też swoją drogą, że na środku mamy koksy. Więc co? Ja się teraz zbiorę, czym prędzej wbuduję się w górę, bo tam powinien gdzieś być enchant na 30 level. Tak przynajmniej słyszałem, więc mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie oszukał. No i będę mógł sobie na spokojnie jakiś miecz zaenchantować, bo szczerze liczę, że jakiś Sharpness 4 by mi siadł, a najlepiej Sharp 4, nie wiem, z nokiem czy coś. Dobra, generalnie przemieszczanie się na tej mapie nie należy do najbardziej komfortowych, szczerze mówiąc. W ogóle pierwsza moja myśl była, żeby wpuścić tutaj 100 graczy, słuchajcie, i na jednej arence zagrać kompletnie wszyscy. Jakbyście byli zainteresowani takim odcinkiem, możecie napisać w komentarzach, żeby wszyscy gracze po prostu na jednym fragmencie grali i byłoby jeden na jeden wszyscy na wszystkich, że tak powiem. Totalny battle royale, że tak to ujmę. Nie wiem, może was to zainteresuje w każdym razie. Dobra, ja sobie muszę przejść na pewno tutaj. Kopalnie w ogóle wyglądają przemocarnie, jeśli chodzi o kopanie tego wszystkiego. W ogóle dalej jest tam pełno surowców. To jest przejście na środek, a przynajmniej tutaj będzie przejście na środek w niedługim czasie.
Bo tu jest sam środeczek mapy, który jest przeogromny po prostu. Mamy też tu skrzynkę, ale ją na pewno ktoś zebrał, także tu raczej bym się nie spodziewał jakichś kurcze blade fajerwerków. Za to musiałbym dorobić sobie może jakieś kurcze blade schodki tutaj, żeby na pewno nie spaść, bo tu jest, słuchajcie, środeczek. Więc co powiem? Ja mam nadzieję, że wszyscy zbierzemy się tutaj, więc zapraszam serdecznie naprawdę każdego do przejścia borderowego, okej? Nie wnikam, bo chciałbym, żebyśmy po prostu tutaj się zebrali przed startem. I myślę sobie, czy łączyć na przykład miecze. To mnie taka, słuchajcie, taka myśl napadła. Czy nie połączyć sobie mieczy emeraldowych. Z drugiej strony muszę zrobić sobie jednakowoż na pewno jakąś część przynajmniej seta rubinowego, bo wydaje mi się, że wszystkiego niestety nie dam rady zaenchantować, nawet jakbym chciał, szczerze mówiąc. Więc ja sobie poszykuję i rubiny, no i w sumie szafiry też mogę poszykować, bo mam przy okazji lapis, który mimo wszystko nie zbierałem, no ale mam go dosyć sporo, więc myślę, że na pewno jakieś tutaj sobie kurcze blade rubiny, szafiry mogą się przydać, w razie gdybym chciał sobie porobić po prostu jakąś zbroję prot czy coś. Okej, słuchajcie, zauważyłem nasz enchant. Jednakowoż został zbudowany on z tyłu. Fajnie, jakbyście dołożyli książki, ekipo cała. Okej, oni się tutaj zbierają. Ja myślałem, że bardziej przy środku będziemy. Dzień dobry wszystkim. Ja nie chcę szafirów, naprawdę. Ja myślę, żeby sobie enchantem podziałać normalnie tutaj. Jednakowoż najpierw muszę zdobyć sobie troszeczkę drewna, bo nie mam w ogóle, tak totalnie mi się ono skończyło i nie fajnie byłoby sobie nie poszykować wszystkich, powiedzmy, itemów, jakie tutaj możemy, więc okej. Mamy 8 bloków, 32 w porządku, dla mnie to starczy. No i co my tutaj mamy? Mamy enchant na chyba niski level, z tego co widzę, 3 bookshelfy, więc raczej bym się tu nie spodziewał za wysokich progów, że tak powiem. Więc może se zajrzę najpierw, czy miecz w ogóle jakiś fajny. Miecz Sharpness 2. Okej, nie mam żadnego innego lapisu. Czy może mi ktoś pożyczyć lapis? <laughs> Boże, ten skin jest przecudowny. Czy może mi ktoś pożyczyć lapis tak swoją drogą, bo potrzebowałbym go troszeczkę, żeby móc sobie cokolwiek porobić. Na przykład tutaj moglibyście mi go dać. Dziękuję bardzo, Oskar, dzięki, dzięki. Także no co, ja sobie tutaj poenchantuję wszystko na spokojnie, nie szafirem. No i co? No i słyszymy się, oh damn, za chwilę, jak sobie porobię zbrojki. Dobra, naszła mnie refleksja. W sumie nie dam rady zrobić tego enchantu na wyższy level, ale duży, spory plus na pewno dla wszystkich tutaj jest taki, że mam dużo emeraldów w dalszym ciągu, więc mogę sobie połączyć po prostu moje miecze, które tutaj mam i w wyniku tego mam Sharpness 4, Fire Aspect z dodatkiem Unbreaking. Nie wiem, po co mi Unbreaking tak naprawdę, ale okej, jak już jest, to jest, więc powiedzmy, że mogę go wykorzystać sobie. Zrobię sobie też rubinową siekierę. Tak myślę, że będzie to po prostu najlepsze wyjście, ponieważ ona jest Sharpness, więc ma też dodatkowy damage na pewno, jeśli o to chodzi. Ja sobie włączę po pierwsze dźwięki bloków, których nie mam. No i co? Hełm, myślę, z emeraldów mogę sobie pójść. Będzie po prostu dobrą sprawą na pewno zrobienie sobie jakiegokolwiek tutaj seta. Mam jeszcze 16 level, więc co jak co, no ale niektóre części zbroi będę mógł sobie połączyć. Więc co? Ja myślę, że idziemy sobie po pierwsze, muszę zastanowić się.
To nie będzie zbyt dobra droga. Myślę, że pójście sobie po prostu w szafirową zbroję będzie dla mnie dużo lepsze. Dlaczego? Ponieważ rzeczy z szafiru można na spokojnie sobie łączyć. Rzeczy z rubinu niekoniecznie, bo tam jest fire prot i zwykły prot, więc one się raczej chyba wykluczają z tego, co pamiętam. Dlatego polecam po prostu robić sobie szafirową zbroję, jeśli macie ochotę je sobie jakoś łączyć. Czy nie pamiętam, jak to jest tam z rubinem, no. Fire prot strasznie dużo przeszkadza, nawiasem mówiąc, bierzcie te szarpy, bo mi się to nie przyda. Flinta, ale Gravel mamy, naprawdę. Dobra, kopię to z fortunką czym prędzej. Słuchajcie, generalnie startuje już PvP. Jest problem z Gravelem, z tego co zauważyliśmy tutaj, jest go trochę mało, ale jest szansa, słuchajcie, że uda nam się Archerera zrobić. Co za tym idzie, słuchajcie, potrzebuję czym prędzej emeraldy. Niech mi ktoś emeraldy podrzuci, bo jeśli to się powiedzie, będziemy mieli łuki. Łuki są całkiem spoko. Na przykład możemy zrobić sobie, kurczę blady, rubinowy. Dawaj, Oskar, tutaj po prostu, dawajcie zrzuta. Dobra, mamy to. Mamy to, ja potrzebuję jeszcze więcej. Dobra, mam akurat na to, żeby zrobić jednego villagera. Jeśli się nie powiedzie, to mamy przerąbane. By the way, na środek chyba nikt z nas nie poszedł niestety. Także mamy o tyle lipę sytuację. Jeszcze jedno, zrobię sobie od razu łuk na pewno, bo łuk myślę, że z fajerką będzie dosyć dobrą bronią. Więc dobra, mam jakieś drewno, mam drewno, więc robię sobie to czym prędzej. Generalnie wszystko zostało już włączone. Za chwilę ruszy border jeszcze, w sumie world border set 100. W czasie, no myślę, że dzisiaj z racji, że mamy trochę większą mapę, będzie 1000, więc border też już, słuchajcie, idzie. Więc polecam każdemu uważać. Ja robię sobie od razu rubinowy łuk. No i co? I muszę uszykować sobie też working station dla naszego villagera. Także czym prędzej robimy sobie fletching table. No i myślę, że w ten sposób będę w stanie zrobić sobie archerera. Mam nadzieję, że dobry się zrobisz tutaj. Okej, masz strzały, także idealny po prostu. Idealny, jak to śpiewał Sobel, tak. Nie, nie, nie wiem, słuchajcie Sobla? Dobra, słuchajcie, lecimy na środek. Nie ma co obijać się w bawełnę, że tak powiem, ponieważ border już ruszył. Właściwie border chyba jednak troszeczkę przyspieszę, bo idzie naprawdę wolno, jeśli o to chodzi. Więc chodźcie, zbieramy się. Musimy wlecieć po prostu ekipą. Z tego co wiem, niebiescy raczej już na środku, słuchajcie, są. Tak mi się przynajmniej zdaje, no bo tam można z tego co słyszałem zdobyć koksy. Ja myślę, że całkiem spoko mam tutaj uzbrojenie, które na sobie trzymam. Tak mi się przynajmniej zdaje, do proc 3 klatę mam tylko, także de facto dało się lepiej. No ale myślę, że co jak co, jakoś sobie poradzę. Jeśli ktoś potrzebuje jabłek, to może do mnie podejść. Ja myślę, że na środku będę mógł tutaj rzucać. Generalnie sam środek to jest po prostu płaski tutaj teren. Jeśli macie jakieś propozycje, co mogłoby się tutaj znaleźć, możecie też napisać. Okej, nie ma już barier, więc możemy wlecieć na pewno. Czy tam jest czerwony? Tam widzę już czerwonych przed nami, okej. Tylko trzeba by jeszcze Fire Resistance wyłączyć, panie moderatorze, więc może ja to zrobię. Czyli Minecraft Effect... Minecraft Effect Clar małpa A. Po prostu wszystkie efekty wyczyścimy z graczy. Okej, więc lecimy teraz, kurczę blade, bo tu czerwoni widzę, po jakąś skrzynkę podbijają. Okej. Nasi kurde bele już się biją.
Co tu jest? Dawidek kontra Implek. Dobra, Implek, uważaj na siebie. Ja bym jednakowoż może po tamtą skrzynkę spróbował podejść, albo przynajmniej tego gracza zrzucić, żeby nie mieli tutaj dodatkowych przedmiotów ze tych skrzyń. Więc okej, czym mniej czerwonych w deathmatchu, tym tak naprawdę jest lepiej. Przy okazji difficulty jeszcze na normal ustawimy. Okej, o tym pamiętał akurat moderator. Więc póki co musimy czekać, aż wszyscy gracze się nam tutaj zejdą. Ja bym też sobie jakieś bloki może wziął. Dobra, Peter jest mój i Implek jest też nasz, okej. Także tutaj był chyba jeden czerwony, ale z tego, co mi się wydaje, w ogóle chyba zginął. Okej, mamy, słuchajcie, problem, bo oni mają na sobie potki Strengtha, z tego co widzę. Jakbyście mnie nie zasłaniali, to byłoby idealnie. Dobra, trafiłem kogoś, super. Dobra, kogo mamy? Garbolunio, Garbolunio. Na Garbolunio trzeba uważać. Mam miecz z fire'em, więc to jest fajnie, bo mogę podpalać na pewno. Kolejni gracze padają i to niestety byli chyba nasi, bo oni są na potce Strength, także trzeba o tym pamiętać. Nie wiem, jakim cudem oni ją zrobili. Pewnie była gdzieś tutaj na środku, więc raczej, kurczę blade, uważajcie, ile HP tracicie. Dobra, Garbolunio, kurczę blade. Podpalamy, obstrzelamy go z łuku tutaj. Ładnie, ładnie. Dobra, leci to jakoś, kurczę blade. Jakoś nam idzie z tego, co widzę. Niebiescy, kurczę, w dużej ilości się tutaj zebraliśmy. Czerwoni mimo wszystko wyszli na prowadzenie obecnie. Plus jest tutaj niebezpiecznik Hugo, kurczę blade, na którego najbardziej bym chyba uważał w tej chwili. Ja muszę pamiętać o tym, żeby podpalać graczy, bo w ten sposób przełamujemy dosyć mocno ich szeregi tutaj. W wyniku czego, kurczę, muszą jeść co jakiś czas. Więc okej, dobra, walnę sobie kryta w Hugo. No i na razie będę musiał się wycofać. Dobra, jakiś gracz, kurczę blade, napalony w moją stronę tutaj leci. Więc w porządeczku. Jakieś podpalanko taktyczne. Cybershoty, okej. Okej, za zmianę skina zdrajcą normalnie. Dobra, tu jest Hugo. Hugo podpalony to jest ważna sprawa. Ten gracz jest, kurczę, jednym z najmocniejszych. Koksa ma! Okej, wycofujemy. Ja się stąd cofam na pewno. Leci ktoś za mną? Dobra, mam jednego gracza na plecach. Dobra, podpalonet. Ja myślę, żebyśmy wrócili na swoją wyspę, bo póki co jest niezbyt ciekawie, szczerze mówiąc. Dobra, ktoś z naszych tam jest. Nawala z diamentowego łuku, okej. Podpalando, z tego co widzę, tornsy mają też na sobie. Dawaj, ziomek, musimy uciec przed nimi. Dobra, podpalonet, super. W ten sposób im hunger trochę zbijam. Siema, Turek, dzień dobry tobie. Dobra, żrę. Wycofajmy się w takim razie, kurczę blade. Póki mamy jakąś tutaj pozycję, możemy się cofnąć. O, cyk. Dobra, mam dwóch graczy na plecach, więc muszę uważać. Dobra, jest krytyk. Super. Dobra, drugi. Zarąbiście, gra zbiera niezłe mańto, szczerze. Dobra, jest nas trzech, zarąbiście, pod ścianę go, pod ścianę. Dobra, kurde bele. Dobra, nasi się zbierają, jest nas coraz więcej, możemy iść na środek już bardziej. Dobra, jabłca na razie ten, na razie trzymam. Jabłek staram się nie jeść, bardziej myślę, że dzisiaj na wyniszczenie jest, szczerze mówiąc, gra. W momencie, kiedy popuszczają nam sety, tak naprawdę będzie przerąbana sytuacja. Dobra, Kinok jest nasz, niebieski, okej. Kolejny czerwony z tego co widzę padł, więc zarąbiście idzie nasza sytuacja. Wysunęliśmy się lekko naprzód, szczerze, ale nadal to jest tylko przewaga jednego killa, więc jakbyście mogli ze mną, chodźcie tam, bo tam jest naprawdę sporo czerwonych, więc myślę, że obstrzelać ich pozycję przede wszystkim łukami byłoby mądrze, z racji, że oni tutaj chociażby w pajęczynach się poblokowali i w ten sposób będziemy mogli chociażby zniszczyć usera. Okej, moderator, moderator w pajęczynie, dawajcie. Musimy moderatora się pozbyć, cyk. <laughs> Jak usera nie będzie, tracą, kurde, dobrego gracza, Ibo, nie? Dobra, user, kurczę blade, na jabłcu. Ja sobie tak taktycznie może tutaj, żeby, kurde bele, w pajęczynach się nie zatkać na za długo, okej. Dobra, Garbolunio.
Dobra, mam przerąbane trochę. Dobra, rozlewamy sobie wodę. Jabłko jedno zjem dla szybszej regeneracji. Okej, Just Jolly. Mamy tutaj Hugo. Dobra, cyk. Jeden za jeden widzę, takie hity były to bardziej, więc okej, ja może pomogę komuś na plecach. Dobra, cyfer szoty. Ja myślę, żeby można się go pozbyć najpierw. Podpalanie naprawdę dzisiaj dużo daje, więc kurczę blade, musimy to wykorzystać jak najbardziej na naszą przewagę, bo z tego co widzę, oni nie za bardzo pomyśleli o podpalaniu. Dobra, cyfer szoty, kurczę blade i jabłca. Dobra, na razie mu może odpuszczę, bo moi się tutaj klepią. Mam Hugo na plecach, nie za dobrze dla mnie to. Dobra, Kinok mi kurczę pomaga, super. Dobra, Hugo się wycofał. Okej, mamy tutaj Garbolunio, super. Dobra, Garbolunio, kurczę blade, cyk, tarcza rozbita. Podpalenie Implex, zarąbiście, szczerze mówiąc, nie sądziłem, że tak długo damy sobie radę przeciw tak mocnej drużynie, bo ta drużyna przeciwna jest naprawdę potężna, jeśli o to chodzi, bo mają tam naprawdę potężnych graczy, więc nie spodziewałem się, że aż tak długo będziemy stawiać opór. Widzę też diamentowe sety jakieś, co mnie dziwi w sumie. Dziwię się, że gracze nie mają tutaj lepszych uzbrojeń. Dobra, ja mogę tutaj obstrzeliwać na razie pozycje, powiedzmy wszystkie. Monster Miner jest tutaj bliżej, okej. Dobra, jest tutaj <laughs> jakiś dziwny człowiek w każdym razie, więc fajnie byłoby go tutaj jakoś ostrajfować może lekko i chociażby podpalić troszeczkę. Dobra, padł kolejny gracz i to chyba był po raz kolejny gracz drużyny czerwonej, także widzę, że tutaj jest zgranie, co jak co mocni gracze są w drużynie przeciwnej, ale z tego co mi się zdaje, zgranie w naszej drużynie jest na troszeczkę wyższym poziomie, jeśli chodzi o walkę drużynową. Okej, mamy Hugo, na którego trzeba na pewno uważać. Kubo z tego co widzę stara się coś tutaj zdziałać. Także to jest pojedynek, słuchajcie, dwóch najmocniejszych graczy na tej arenie, więc może ja się nie będę póki co tam wtrącał szczerze, bo Hugo, kurczę blade, no niestety ma trochę fokusik z tej racji, że jest mocny. No ale co, mamy jeszcze dużo mocnych czerwonych, więc słyszymy się po prostu za chwilę, zobaczymy co z tego wszystkiego wyniknie. Ej, chłopaki, ale w tylu na jednego to banda łysego. Dobra, padł. Super, zarąbista robota, naprawdę +1. Dobra, Hugo leci z tej strony. Z tego co widzę, został sam chyba w tym momencie, bo jego raczej tutaj wycofują wszyscy. Dobra, u góry ktoś jest. Dobra, czy to jest mój, czy to jest przeciwnik, bo ja tego nie widzę niestety. Dobra, ja bym tu obstrzelał może tą pozycję. Dobra, Kubos tutaj włazi, powoli border się zbliża. Dobra, kogo mamy? Mamy Hugo u góry. Dobra, trzeba obstrzeliwać tę sytuację. Dobra, Monster Miner zleciał. Dobra, ale przecież przepchnęliśmy, naprawdę, jesteśmy na drugiej stronie mapy w tym momencie. Zarąbiście, kurde, nam wyszło. Już wiem na pewno, że na przyszłość trzeba troszeczkę inaczej teamy ułożyć znowuż, bo ten team dzisiaj, wydawało mi się, że jest dosyć mocna tutaj powiedzmy równowaga między dwiema drużynami. Aczkolwiek z tego co widzę, naprawdę, kurczę blade, mój team totalnie kosi w tej chwili. Więc dobra, ja sobie może tutaj wrócę, żeby czasami nie zlecieć. Border będzie ich raczej przepychał przez ten most powoli. Dobra, kolejny czerwony padł, więc dla nas to jest duży plus. Dobra, obstrzeliwujemy ich tutaj. Jak będą trzymać się na dole, trochę nam to może przeszkodzić, szczerze mówiąc. Jak to wygląda? Zbiegamy się tutaj. Zarą, kurde, biście. Czy to jest przeciwnik? O to jest pytanie. Nawiasem mówiąc, moi drodzy, ostatnio zrobiłem posta społeczności, który był Change My Mind tak zwanym. W sensie, Boże, to było bazowy na memie Change My Mind.
Mianowicie co do mojego głośnego sposobu odzywania się na odcinkach i tego, że materiały moje raczej za ciche nie są i mówię dosyć wyraźnie i głośno. Słuchajcie, ja wychodzę z pewnego założenia, że jeżeli jest za głośny materiał, i wydaje mi się, że to jest dosyć mądre, zmieńcie moje zdanie, jeśli się mylę, to zacznę robić ciszej te materiały, ale wydaje mi się, że jeżeli odcinek na YouTubie jest nagrany za głośno, to możecie sobie po prostu ściszyć Minecraft, ściszyć sobie odcinek i w wyniku tego macie naprawdę o idealnej głośności materiał. A jeśli odcinek jest za cichy sam w sobie, na maksymalnej głośności, to raczej za bardzo nic nie zrobicie, jeśli macie na maksa, jest dalej cicho. Dlatego właśnie moje odcinki są dosyć głośne, szczerze mówiąc. Także polecam szczerze. Sam robię to na każdym materiale oglądając na YouTubie, czyli po prostu odpalam na mniej niż połowie głośności. Więc jeśli oglądasz moje materiały na maksymalnej głośności, to zrobiłem ci to specjalnie, bo jesteś głupi człowieku. I to po pierwsze. Znaczy nie jesteś głupi, nie? No nie będę taki ofensywny, tylko po prostu no polecam odpalać sobie ciszej materiał, bo sobie możecie go podgłośnić. A jeśli będzie za cichy, to nie możecie go. Dobra, coś pokićkałem, nieważne. Okej, dobra, wbili się w nas, wbili się, moi drodzy. Hugo rozwalił gracza. Dobra, musimy uważać. Co prawda przewagi to oni za bardzo nie mają tutaj. Jednakowoż trzeba uważać. Fire, oh my goodness, sharpness. Sharpness wleciał. Dobra, musimy też uważać, bo tutaj jest dziura dodatkowo, więc można spaść do Voida, więc raczej bym pobudował tutaj most. Oni są na strength tu w tym momencie i z tego co widzę mają też totemy, więc tutaj musimy raczej zastosować strategię podbiegnięcia, uderzenia i zawrócenia, bo za bardzo tak bijąc się bezpośrednio nie mamy szans. Z tego co widzę to jest raczej taka walka, słuchajcie, na koniec sam, żeby się po prostu pobić z kimś, aniżeli stać cały czas na tyle, bo raczej, kurczę blade, dzisiaj nie udało nam się aż tak mocno zrównoważyć tych drużyn. No nie spodziewałem się, że serio aż tak niewyrównana będzie ta walka między drużynami. Myślałem, że właśnie będzie bardziej równo. Padłem, no! Ja nie wiem, jakim sposobem to się stało, naprawdę. Zbaniłem, dobra. W każdym razie, widzę, że tutaj gracz jakiś się na dole. Oh my goodness, macie przerąbane chłopaki, tyle wam powiem. Pobudowali. Jak to wygląda w każdym razie? Coś tu jeszcze zgrali ci nasi czerwoni. Widzę, że efekty strength u nich bardzo tutaj zadziałały. Folik niestety stracił w tym momencie już swój totem. Kubo z tego co widzę tutaj mocno działa przeciwko niemu. Border cały czas się kurczy, także za chwilę może kogoś tutaj odciąć. Ale dobra, wszyscy zawrócili. Póki co czterech przedstawicieli drużyny czerwonej: Garbolunio, Hugo, User i Dziwak pozostali. Także no cóż, trzymają się bardzo dobrze, no ale powiem, że chyba nie widzę tutaj zbytnich szans, bo mamy tutaj chociażby takiego Implka, który kurczę blade też jest jakby nie było taranem troszeczkę pod względem rozgrywki. Chociaż European Union wpadł w tym momencie z tego co widzę w Voida i Firex też prawdopodobnie, więc no nie wiem, na czas mogliby to teoretycznie ugrać, chociaż szczerze mówiąc nie wróżę za dużych tutaj nadziei. Jednakowoż bardzo bardzo dziękuję, że powalczyli z nami chociaż przez krótki odcinek czasu. Turek padł, więc kurczę blade zaczyna się robić niebezpiecznie, szczerze mówiąc. Ostatnich trzech przedstawicieli drużyny czerwonej pozostało w placu boju, na placu boju, Boże, na placu boju, nie w placu boju. I między innymi Hugo, który w tym momencie próbował <laughs> walnąć blok, żeby nie spaść w Voida.
Prawie była to dobra strategia, no cóż mogę powiedzieć, niestety nie powiodło się to finalnie, więc został tylko i wyłącznie już Dziwak. Dziwak, gdzie ty jesteś, mój drogi? Chciałbym bardzo tutaj zobaczyć. Swoją drogą chciałbym wiedzieć, co jest w tych skrzynkach, no ale nie miałem okazji ich zauważyć. Dobra, gdzież to jest nasz pozostały przeciwnik, więc ja może tepnę się w sumie do niego, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. No i on jednakowoż biega już wśród wszystkich graczy. Ja muszę jeszcze dodać <laughs> do whitelisty admina, ponieważ zginął i go to usunęło. <laughs> Także no cóż mogę powiedzieć, user, możesz wejść sobie na arenę z powrotem. No i moi drodzy, niebiescy zwyciężyli. Co prawda została połowa teamu, no ale cóż, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, zapraszam na pozostałe social media, pozostałe kanały. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za 2 dni. Cześć.